Adaś, zaczynamy nasze ćwiczenia od gimnastyki buzi i języka. Tak? Robimy powoli, dokładnie, nigdzie się nie spieszymy.
Tak.
Zobacz, mamy naszą planszę. Tu jest start.
Tak.
Pierwsze ćwiczenie. Policzymy językiem górne zęby, tak jak żołędzie. Zobacz, otwieramy szeroko buzię. Dobrze. Teraz Adaś, kląskamy językiem jak ten kasztan. Super! I parskamy jak grzybek. Bardzo dobrze. Pomalujemy językiem sufit w buzi. Na jaki kolor?
A zielony.
Zielony. Dobrze. Do góry język. Super. A teraz dotkniemy językiem do nosa. Próbujemy. Super. Umyjemy językiem dolne zęby. Teraz otworzymy buzię szeroko jak lew.
Wow!
Wow! Pięknie! Dotykamy językiem kącików warg. Super! Uśmiechniemy się szeroko. A teraz będziemy nadymać policzki. Zrobimy z buzi balona. Balon pęka i wypuszczamy powietrze ustami.
Tak. Tak.
Super. Wysyłamy dwa buziaki. Teraz uwaga. Oblizujemy wargi tak jak ten jeż. Super. I jeszcze zrobimy ryjek z warg, taki trochę jak u świnki. Bardzo fajnie. A na koniec będziemy dmuchać. Dokładnie tak. Teraz Adaś, zobacz. Dostaniesz ode mnie piórko. Wybierz kolor. Czerwone. Dobrze. Adaś, masz czerwone piórko. Połóż je przed sobą. Będzie nasze drugie ćwiczenie.
Adasiu, dmuchasz na piórko mocno, żeby doleciało tutaj do mnie. <laughs> Super.
Jedną wodą.
Aż spadło. Dobra, masz drugie czerwone. Adaś, ale posłuchaj teraz. Poczekaj, położę piórko przed tobą. Adaś, teraz dmuchasz na piórko bardzo delikatnie, także ledwo się porusza po stole. Super. Pięknie, zobacz, prosto w moje ręce. Dobrze, i ostatni raz. Piórko przed tobą. Posłuchaj, Adaś, najpierw. Nabierasz dużo powietrza i mocno dmuchasz. Wow, super, złapałam. Świetnie, brawo, piątka. Zadanie wykonane.